Mamy przyjemność gościć dziennikarza T V N-u. Myślę, że jedną z najbardziej znanych twarzy T V N-u, człowieka, który jest gospodarzem programu Kawa na Ława, programu jeden na jeden. Natomiast spotkaliśmy się dzisiaj nie po to, żeby rozmawiać o T V N-ie, tylko pretekstem tego spotkania jest książka, która ukazała się w ubiegłym roku w wydawnictwie Zys i Spółka. Książka pod tytułem UBEK i o takim dość znamiennym podtytule Wina i skrucha.
Dzień dobry, witamy w Kędzierzynie-Koźlu. Co pana sprowadza do naszego ogrodu?
Zaproszenie na spotkanie z, mam nadzieję, już widzę po twarzach, fantastycznymi mieszkańcami Kędzierzyna-Koźla. Myślę, że także chęć zainteresowania ludzi, którzy tutaj mieszkają i interesują się sprawami publicznymi, moją książką.
To nie pierwsza pana książka, tym razem na warsztat wziął pan historię Ubeka, ale nietypową historię.
Nietypowa w tym sensie, że, że to jest człowiek, który kiedyś był donosicielem, agentem S B, potem został funkcjonariuszem, a więc można powiedzieć, że klasa wyżej. W latach dziewięćdziesiątych został zdemaskowany jako człowiek, który działał w Solidarności, a de facto okazał się zdrajcą, ale wyjątkowa jest to postać także z tego powodu, że to jest człowiek, który chyba jako jedyny znany mi funkcjonariusz S B dzisiaj przeprasza za to, co dawniej robił, dzwoni do swoich ofiar, dzwoni do ludzi, na których donosił i przeprasza, prosi ich o wybaczenie. Część oczywiście mu wierzy, część jednak jest bardzo sceptyczna, twierdząc, że UBEK do końca życia będzie ubekiem, więc jest to nie tylko historia najnowsza w pigułce jednego człowieka, ale także no, dramat osobisty kogoś, kto przeszedł na drugą stronę mocy, a dzisiaj próbuje wrócić na brzeg prawdy.
A pan mu wierzy?
Ja mu wierzę w tym sensie, że wierzę w jego chęć przemiany duchowej, w to, że jest człowiekiem, który no, pokazuje skruchę. Wierzę w to, bo wielokrotnie z nim rozmawiałem, że on naprawdę chciałby uzyskać wybaczenie, chciałby odkupić swoje winy. Czy można wierzyć we wszystko to, co mówi? Myślę, że nie, dlatego że jest to człowiek, który po pierwsze nie mówi wszystkiego, na pewno chce mieć jakąś polisę ubezpieczeniową. Po drugie, to jest też kwestia pamięci, opowiada o rzeczach sprzed dwudziestu trzydziestu lat, więc za żadne, nie, za żadne słowo jego nie mogę dać głowy, ale wydaje mi się, że jest to człowiek, który ma autentyczną potrzebę skruchy.
A to był łatwiejszy czy trudniejszy rozmówca niż bohater pana serialu telewizyjnego, dokumentalnego Marian Zacharski?
Z jednej strony łatwiejszy, z drugiej strony trudniejszy. Każdy z nich jest człowiekiem, który ma swoje określone cechy charakteru. Marian Zacharski to postać w jakiejś mierze legendowa, czyli postać, która Ma bardzo wysokie wyobrażenie, mniemanie o sobie. Z drugiej strony łączy tych panów to, że obaj pracowali w służbach specjalnych, a więc obaj są ludźmi, którzy potrafią zauroczyć swojego rozmówcę, potrafią go wciągnąć we własną grę i przy jednym i drugim tego się najbardziej bałem, że stanę się instrumentem, stanę się narzędziem manipulacji. Więc przed każdą rozmową włączałem w sobie taką specjalną dawkę podejrzliwości, aby zdawać sobie sprawę z tego, że nic, co oni mi powiedzą do mikrofonu czy do kamery, nie jest rzeczą spontaniczną, że wszystko jest przemyślane. Być może prowadzą ze mną jakąś grę. Ja musiałem się w tym wszystkim odnaleźć. Też z nimi prowadziłem grę, oczywiście na warunkach fair, bo nie stosuję warunków nie fair. No i z jednej strony ta książka jest wynikiem takiej gry z Marianem, przepraszam, film jest wynikiem gry z Marianem Zacharskim, a książka wynikiem gry z Januszem Molką, ale to była gra przede wszystkim o prawdę. Znaczy zadawać takie pytanie, tak się zachowywać wobec nich, żeby uzyskać jak najwięcej informacji, czyli pokazać kulisy pracy służb specjalnych.
A co sprawia panu większą frajdę? Takie projekty jak serial dokumentalny czy książka, czy też codzienna praca w telewizji?
No to jest trochę pytanie, czy kocham mamę, czy tatę. No, czy lubię i to, i to. Praca w telewizji daje mi olbrzymią porcję adrenaliny, daje mi możliwość kontaktowania się z ludźmi, którzy decydują o, o tym, co się dzieje w Polsce, a więc najważniejszymi politykami. Ale jest to no jednak praca bardzo powierzchowna, bo ja mam bardzo mało czasu na to, żeby na przykład z ministrem czy premierem pogadać. Książka daje coś więcej, daje możliwość spojrzenia głębszego. Czyli można powiedzieć, że gdybym miał więcej czasu, powstałoby więcej książek, ale to jest taka kwadratura koła. Tego czasu nie będę miał więcej, bo pracuję w telewizji.
No właśnie, a czy telewizja, jak sam pan mówi, jest powierzchowna, często wręcz płytka, żyje przez cały dzień na przykład procesem Madzi z Sosnow- mamy Madzi z Sosnowca, a nie sprawami, które są rzeczywiście ważne dla Polaków, dla, dla państwa. Czy pan jako człowiek współtworzący ten obraz medialny i tworzący debatę publiczną nie ma poczucia, że no nie idzie to w tym dobrym kierunku? Moglibyście robić to lepiej?
Polemizowałbym z panem, dlatego że sprawa Madzi Sosnowca nie jest sprawą całkowicie nieważną. Jest to sprawa, którą żyła cała Polska od momentu, kiedy pani Katarzyna W., potem okazało się, że kłamała, wystosowała apel o to, żeby ratować jej dziecko. Więc naturalna powstała solidarność wszystkich widzów. Miliony ludzi e, no, zaczęło się przejmować tym, co się stało. To też pokazuje Jakiś fragment naszego społeczeństwa. Być może, być może, podkreślam, pewne proporcje zostały zachwiane, ale nie sądzę, żeby taka sprawa miała być schowana pod dywan. To też jest część naszej, naszego życia publicznego, społecznego, to też jest część prawdy o nas samych. Więc ja uważam, że generalnie potrzebny nam jest umiar. Umiar we wszystkim, także w podejściu do tej sprawy.
A politycy skaczący sobie do gardeł i często wręcz obrażający siebie nawzajem, czy to jest aż tak wartościowe, żeby siedem dni w tygodniu, a przynajmniej pięć dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę to podawać? Czy może jednak warto byłoby trochę zmienić te proporcje?
Politycy to są ludzie, którzy decydują o naszej przyszłości. To są parlamentarzyści i to w Sejmie decydują się nasze losy poprzez tworzenie ustaw. To w rządzie decyduje się nasz los poprzez wydawanie takich, a nie innych rozporządzeń, chociażby dotyczących fotoradarów, więc to jest nasza rzeczywistość. Ja pracuję akurat w działce politycznej, więc moim zadaniem jest odpytywanie tych ludzi z tego, co mm, obiecali, a co realizują. Więc moim zadaniem jest dociskanie tych, którzy odpowiadają. Oni nie mogą się wywinąć, powinni odpowiadać na każde pytanie i powinny być dostępni opinii publicznej, więc ja swoją rolę traktuję niejako jako osobę mm, takiego pośrednika między opinią publiczną a, a politykami. Moją rolą jako dziennikarza jest szukanie prawdy, czyli dociskanie, stawianie ich w sytuacji trudnej, czyli zadawanie trudnych pytań. Wydaje mi się, że normalną rzeczą jest, że w telewizji są politycy, są eksperci, ale myślę, że najbardziej powinniśmy i najwięcej wymagać od polityków. Nie możemy inaczej ich testować niż poprzez zadawanie im pytań. Ja właśnie to robię.